Cześć, jestem Kaja.
Cześć, jestem Janusz.
Jesteśmy z YouTube'owego kanału Jakby nie patrzeć.
Ci, którzy nas znają, wiedzą, że już od
Prawie dwóch lat mówimy, recenzujemy, polecamy, rozkminiamy i omawiamy wszystko.
w internecie o serialach. Wszystko, co się z serialami wiąże.
Dbamy o jakość, wiemy, o czym mówimy.
A wszystkie nasze opinie zawsze są niezależne.
Choć pracujemy we dwójkę, jakby nie patrzeć, jest dużo większe.
To internetowa społeczność ludzi z zajawką na dobre seriale.
To dla Was co tydzień wrzucamy po dwa nowe odcinki i to dla Was chcemy robić dużo więcej.
Dlaczego Patronite?
Dlaczego Patronite?
Działamy całkowicie za darmo.
Nie bierzemy kasy za recenzję, mówimy co warto, bo warto, a nie dlatego, że ktoś nam za to zapłacił i nie chcemy tego zmieniać.
My dajemy wam fajny kanał, a wy możecie zostać naszymi patronami.
Dla nas to nie tylko ogromne wsparcie, ale też...
Dowód na to, że to, co robimy, ma sens.
Więc jeśli chcesz jeszcze lepszego jakby nie patrzeć, z nowymi,
Super fajnymi programami, konkursami
działającą wreszcie stroną internetową,
i rozwijającą się społecznością
dołącz do naszych patronów.
i zostań częścią naszego patronite'owego zespołu.
I pamiętaj, nic
Nic nie musisz, ale możesz.
wiele zmienić.